Życie każdego z nas jest jak niekończący się taniec czterech sił. Cztery energie, które od wieków kształtują świat i nas samych. Ogień, woda, ziemia i powietrze. To one decydują o tym, jak patrzymy na życie, jak reagujemy na trudności i jak odkrywamy własną duchową drogę. Czasem płoniemy pasją jak ogień, innym razem płyniemy w głąb emocji jak woda. Kiedy indziej stoimy twardo na ziemi, a czasem pozwalamy sobie wznieść się lekko jak powietrze. W psychologii jungowskiej każdy symbol niesie w sobie archetyp, obraz ukryty w naszej nieświadomości, który wpływa na to, kim jesteśmy i jak przeżywamy świat. Żywioły są takimi archetypami. To nie tylko zjawiska natury, ale także odzwierciedlenie naszej wewnętrznej rzeczywistości. Zanim jednak rozpoczniemy tę podróż, zapraszam Cię, abyś zasubskrybował ten kanał. Dzięki temu będziesz mógł uczestniczyć w kolejnych testach, symbolicznych opowieściach i psychologicznych podróżach w głąb siebie. Twoja obecność sprawia, że ta przestrzeń staje się żywa i pełna wymiany. Wyobraź sobie teraz, że stoisz na rozdrożu, a przed tobą otwierają się cztery portale. Każdy z nich promieniuje inną energią, każdy zaprasza cię w inną stronę. Pierwszy portal płonie intensywnym czerwonym światłem. Czujesz ciepło, które jednocześnie budzi odwagę i niepokój. To ogień, siła pasji, działania i transformacji. Drugi portal lśni błękitem. Słyszysz szum fal. Czujesz wilgotne powietrze i spokojny rytm przypominający bicie serca. To woda, symbol emocji, intuicji i głębi. Trzeci portal jest zielono-brązowy, pachnie ziemią i kamieniem. Jego energia jest stabilna, ciężka, dająca poczucie bezpieczeństwa. To ziemia, fundament, cierpliwość i struktura. Czwarty portal mieni się srebrzystym światłem. Czujesz lekki powiew wiatru, który otacza cię świeżością i wolnością. To powietrze, przestrzeń idei, komunikacji i twórczego myślenia. Stoisz przed nimi i wiesz, że musisz wybrać jeden. To nie jest wybór racjonalny, to decyzja duszy. Ten żywioł, który najbardziej z tobą rezonuje, odsłoni przed tobą ukrytą prawdę o twojej psychice i duchowej drodze. Twoja podróż zaczyna się właśnie tutaj. Przechodzisz przez portal płonący czerwono-złotym światłem i natychmiast czujesz, jak otacza cię gorąco. Powietrze drży, a w twoich żyłach zaczyna krążyć nowa energia. To królestwo ognia, żywiołu, który od zawsze symbolizował pasję, odwagę i moc przemiany. Ogień to siła, która nie zna kompromisów. Potrafi ogrzać i chronić, ale też spalić i zniszczyć to, co niepotrzebne. Jest początkiem i końcem, gniewem i entuzjazmem, destrukcją i odrodzeniem. Psychologicznie ogień łączy się z archetypem wojownika i lidera. Tego, kto nie boi się stanąć na czele, walczyć o swoje ideały i przecierać nowe szlaki. Jeśli wybrałeś ogień, oznacza to, że twoja dusza jest nasycona dynamizmem.
Jesteś osobą, która lubi działać, podejmować wyzwania i czuć, że życie to przygoda. Znaki ognia, baran, lew i strzelec, to właśnie te energie. Baran, pionier, który nie czeka, ale wyrusza pierwszy, ucząc się odwagi i spontaniczności. Lew, król, który świeci własnym blaskiem, ucząc się odpowiedzialności za swoje talenty i charyzmę. Strzelec, poszukiwacz prawdy, który wyrusza w dalekie podróże, szukając sensu i inspiracji. Ale ogień ma też swoje cienie. Jego siła bywa impulsywna, gwałtowna, trudna do okiełznania. Osoby zdominowane przez ogień często działają szybciej niż myślą, a ich intensywność może czasem ranić innych. Jung powiedziałby, że ogień jest obrazem energii archetypowej, którą należy uświadomić i nauczyć się prowadzić. Inaczej ona poprowadzi nas. Ogień w tobie pragnie, byś znalazł równowagę między działaniem a refleksją. Jego lekcja brzmi: nie bój się rozpalać płomienia, ale pamiętaj, aby go pilnować, by dawał światło, a nie niszczył. Jeśli to właśnie ten żywioł cię przyciągnął, oznacza, że twoja dusza szuka intensywności i autentyczności. Chcesz żyć pełnią życia, podejmować ryzyko i doświadczać głębi poprzez działanie. Twoje wewnętrzne ognisko jest twoją siłą. Wystarczy, że nauczysz się nim mądrze zarządzać. Ale żywioł ognia to tylko jeden z czterech głosów duszy. Bo zaraz obok, za kolejnym portalem czeka woda. Spokojna, płynąca, pełna tajemnic. A jej przesłanie jest zupełnie inne niż płomienny krzyk ognia. Przechodzisz przez portal lśniący błękitem, a wokół ciebie rozlega się cichy szum fal. Powietrze staje się wilgotne, chłodne i kojące. Czujesz, jakby twoje serce biło w rytmie oceanu. To królestwo wody, żywiołu emocji, intuicji i głębokiej wewnętrznej mądrości. Woda od zawsze była symbolem życia i odnowy. Potrafi przybrać różne formy. Może być spokojnym strumieniem, burzliwą rzeką albo niezmierzoną głębią oceanu. W psychologii jungowskiej woda łączy się z nieświadomością, snem i podświadomymi pragnieniami. To przestrzeń, w której ukryte są nasze emocje, lęki, ale i najgłębsze intuicje. Jeśli wybrałeś wodę, oznacza to, że twoja dusza rezonuje z uczuciami. Twoje życie wewnętrzne jest bogate, a emocje odgrywają ogromną rolę w twoich decyzjach. Być może kierujesz się bardziej sercem niż rozumem, a twoja empatia sprawia, że łatwo odbierasz energię i nastroje innych. Znaki wodne rak, skorpion i ryby niosą trzy różne oblicza tego żywiołu. Rak, opiekun, który chroni to, co kocha, tworząc bezpieczne przestrzenie dla innych. Skorpion, alchemik, który zanurza się w ciemność, by dokonać przemiany i odrodzenia. Ryby, mistyk, który łączy świat rzeczywisty ze światem snów i duchowości. Woda daje zdolność współodczuwania i rozumienia innych na głębokim poziomie, ale niesie też swoje wyzwania. Osoby związane z tym żywiołem często bywają zbyt wrażliwe, podatne na nastroje otoczenia. Czasem gubią granice między sobą a innymi.
W ujęciu jungowskim woda odzwierciedla archetyp uzdrowiciela lub mistyka, tego, kto wchodzi w kontakt z tym, co niewidzialne, aby przynieść światu głębsze znaczenie. Twoja lekcja brzmi: pozwól sobie czuć, ale pamiętaj, że twoje emocje to przewodnik, a nie więzienie. Woda uczy, że nie trzeba bać się głębi. To właśnie tam znajdują się nasze największe skarby duchowe. Jeśli to woda cię przyciągnęła, twoja dusza pragnie zanurzyć się w świat intuicji i emocji. To droga, która może prowadzić do uzdrowienia, zarówno siebie, jak i innych. Ale życie nie składa się tylko z emocji i snów. Aby iść dalej, potrzebujemy także stabilności i fundamentów. Dlatego kolejnym krokiem twojej podróży jest ziemia. Ciężka, mocna i pełna cierpliwej mądrości. Kiedy przechodzisz przez trzeci portal, powietrze staje się cięższe, pachnie ziemią po deszczu i kamieniem nagrzanym słońcem. Twoje stopy dotykają twardego gruntu, który daje poczucie bezpieczeństwa i stabilności. To królestwo ziemi, żywiołu, który symbolizuje fundament, cierpliwość i siłę trwania. Ziemia od wieków była związana z płodnością, obfitością i trwałością. To ona daje nam schronienie, pożywienie i poczucie zakorzenienia. W psychologii jungowskiej ziemia łączy się z archetypem opiekuna albo budowniczego, tego, kto tworzy struktury i nadaje kształt chaosowi życia. Jeśli wybrałeś ziemię, oznacza to, że twoja dusza poszukuje równowagi i stabilności. Twoja energia skierowana jest na to, co konkretne, praktyczne i trwałe. Być może jesteś osobą, która ceni porządek, bezpieczeństwo i spokojny rozwój. Znaki ziemi, byk, panna i koziorożec niosą trzy różne odcienie tego żywiołu. Byk, strażnik stabilności, który uczy radości z prostych rzeczy i doceniania tego, co trwałe. Panna i analityk i opiekun, który dba o szczegóły i przynosi światu porządek i harmonię. Koziorożec, architekt życia, który wytrwale wspina się na szczyt, ucząc cierpliwości i konsekwencji. Ziemia daje siłę do tworzenia i budowania, ale niesie też swoje wyzwania. Osoby mocno związane z tym żywiołem mogą być zbyt przywiązane do rutyny, czasem uparte i zamknięte na zmiany. W ujęciu jungowskim ziemia odzwierciedla archetyp strażnika, tego, kto dba o granice i chroni to, co ważne, ale musi uważać, by nie zamienić ochrony w stagnację. Twoja lekcja brzmi, baty bądź fundamentem, ale pamiętaj, że życie nieustannie się zmienia. Ziemia przypomina, że stabilność jest piękna, ale prawdziwa siła tkwi w równowadze między trwałością a otwartością na nowe doświadczenia.
Jeśli to ziemia cię przyciągnęła, twoja dusza pragnie poczucia bezpieczeństwa i harmonii. Wiesz, że fundamenty są potrzebne, aby budować marzenia, ale także, że bez elastyczności każda konstrukcja może się zawalić. A kiedy już czujesz ciężar ziemi pod swoimi stopami, spoglądasz w górę i dostrzegasz, że ostatni portal nie ciąży, lecz unosi. To powietrze, lekkie, wolne i pełne przestrzeni, w której rodzą się myśli i marzenia. Przechodzisz przez ostatni portal i nagle wszystko staje się lżejsze. Czujesz delikatny wiatr, muskający twoją twarz, a powietrze wokół ciebie wibruje świeżością. Niebo jest jasne, pełne przestrzeni, w której możesz oddychać pełną piersią. To królestwo powietrza, żywiołu myśli, wolności i nieskończonych możliwości. Powietrze od zawsze było symbolem ducha i komunikacji. Jest niewidzialne, a jednak obecne wszędzie. To ono łączy ludzi, pozwala ideom krążyć i wprowadza ruch tam, gdzie pojawia się stagnacja. W psychologii jungowskiej powietrze można powiązać z archetypem wizjonera albo poszukiwacza, tego, kto patrzy dalej, wybiega w przyszłość i szuka nowych perspektyw. Jeśli wybrałeś powietrze, oznacza to, że twoja dusza rezonuje z wolnością i ciekawością. Jesteś osobą, która kocha wiedzę, inspirację i wymianę myśli. Twoja siła tkwi w komunikacji i zdolności łączenia różnych światów, idei, ludzi, doświadczeń, znaki powietrza, bliźnięta, waga i wodnik pokazują różne oblicza tego żywiołu. Bliźnięta, poszukiwacze nowości, pełni energii i chęci uczenia się, często rozproszeni, ale zawsze otwarci. Waga, mediator i dyplomata, który szuka równowagi i harmonii w relacjach, ucząc, że prawda leży pośrodku. Wodnik, wizjoner i rewolucjonista, który myśli nieszablonowo i pragnie zmieniać świat. Powietrze daje lekkość, kreatywność i otwartość, ale ma też swoje wyzwania. Osoby mocno związane z tym żywiołem bywają zbyt powierzchowne. Łatwo się rozpraszają lub uciekają w idee, zamiast zakotwiczyć je w rzeczywistości. Jung powiedziałby, że powietrze to obraz intuicji i intelektu, które mogą prowadzić do wielkich odkryć, ale wymagają zakorzenienia, by nie pozostały jedynie marzeniem. Twoja lekcja brzmi: pozwól sobie unosić się na wietrze idei, ale pamiętaj, aby czasem zejść na ziemię. Powietrze przypomina, że wolność jest piękna tylko wtedy, gdy prowadzi do twórczego działania i łączy cię z innymi. Jeśli to powietrze cię przyciągnęło, twoja dusza pragnie przestrzeni, inspiracji i kontaktu z ludźmi. Chcesz rozwijać się przez rozmowy, podróże i odkrywanie nowych światów. A kiedy cztery portale zamykają się za tobą, wiesz, że widziałeś wszystkie oblicza duszy. Ogień, woda, ziemia i powietrze. Każdy żywioł jest częścią ciebie. Ale co naprawdę oznacza ich jedność? Odpowiedź znajdziesz w ostatnim rozdziale tej podróży.
Stoisz ponownie na środku pustyni symboli. Portale, przez które przeszedłeś, powoli znikają, ale ich energia pozostaje w twoim wnętrzu. Cztery żywioły, ogień, woda, ziemia i powietrze, nie są już odległymi obrazami. Teraz są częścią ciebie, a ty wiesz, że każdy z nich ma swoje miejsce w twojej duszy. Ogień przypomniał ci o pasji i odwadze. To siła, która motywuje do działania, rozpala serce i pomaga stawić czoła wyzwaniom. Uczy, że bez energii i inicjatywy trudno rozpocząć jakąkolwiek podróż. Woda pokazała ci emocje i intuicję. To głos serca, który podpowiada prawdy, jakich nie da się wyrazić słowami. Uczy, że tylko poprzez kontakt z własnymi uczuciami możemy naprawdę zrozumieć siebie i innych. Ziemia dała ci poczucie stabilności i fundamentów. To ona uczy cierpliwości, konsekwencji i tego, że wszystko, co trwałe, wymaga czasu i wysiłku. Dzięki niej wiesz, że twoje marzenia potrzebują solidnych korzeni. Powietrze otworzyło przed tobą przestrzeń myśli i wolności. To ono daje ci zdolność do twórczego myślenia, wymiany idei i odkrywania nowych perspektyw. Uczy, że każdy krok naprzód zaczyna się od wizji, która najpierw rodzi się w umyśle. Każdy żywioł niesie swoje dary, ale też swoje wyzwania. I choć dziś mogłeś wybrać ten, który najbardziej cię przyciąga, pamiętaj, że w głębi duszy nosisz je wszystkie. Raz jesteś ogniem, gdy walczysz o swoje marzenia, innym razem wodą, gdy pozwalasz sobie czuć i ufać intuicji. Czasami ziemią, gdy budujesz i trwasz mimo trudności, a czasem powietrzem, gdy szukasz inspiracji i wolności. To właśnie w tej różnorodności tkwi pełnia. Jung powiedziałby, że integracja tych przeciwieństw jest kluczem do procesu indywiduacji, drogi ku byciu całością i odnalezieniu prawdziwego ja. Twoja lekcja z tej podróży brzmi: nie jesteś tylko jednym żywiołem. Jesteś całością, która łączy w sobie ogień, wodę, ziemię i powietrze. Na zakończenie zapraszam cię, abyś podzielił się w komentarzu, który żywioł wybrałeś dzisiaj. Co w nim najbardziej rezonowało z twoją duszą? Jeśli ta podróż była dla ciebie inspirująca, zasubskrybuj kanał, aby dołączyć do kolejnych symbolicznych wypraw. Razem możemy odkrywać archetypy, które od wieków mieszkają w ludzkiej psychice i wciąż mają moc, by prowadzić nas w życiu. Twoja droga trwa, a każdy żywioł jest twoim przewodnikiem.